Ty, mam taki pomysł, wiesz, skoro już tu jestem, weź puść ten beat taki chujowy taki. Ten z taką gitarą. Ty, coś mi trzeszczy w słuchawkach. Jest y, ten wokal jakby mógł być trochę ciszej w stosunku do bitu. Ach, zajebiście. Jo, jo, no faktycznie jest.
Ej, czy może być piękniej? Październikowa noc pełna blasku. Ja spacerkiem do domu wracam po alei Piastów. Złota jesień, sprawdzam, czy na taksi frut gdzieś mam. Złoty dziesięć. Więc ten spacer słuszny jest ze wszechmiar. Helmut został w domu, bo ostatnio biadał na sprzęgło zresztą. Nie wypada jeździć pod wpływem będąc, więc idę coraz szybciej, żebym tu nie wymarzł, aż dochodzę do placu sprzymierzonych. Kiedyś Lenina i tu do radości powód wspaniały jak tęcza. Nocny autobus mknie po rondzie i skręca, więc ja niewiele myśląc i jeszcze mniej mogąc, natychmiast rzucam się za nim w beznadziejną pogoń. Rzecz w tym, że są szanse, że go dostanę, lecz gdy dobiegam doń, on już opuszcza przystanek, więc zrezygnowany z myślą o dalszym spacerze się oswajam i tu zaczynają się jaja, bo z piskiem opon wywołującym ból zębów zatrzymuje się przede mną oto lśniące B M W. Za przyciemnionej szyby łysy czort spogląda złowrogo. Myślę, Boże, czyżbym długi miał u kogoś, komu jestem krewien? Tracę nerwy w domysłach, może Weber? Weber by go raczej nie przysłał, więc może ktoś wreszcie poczuł się dotknięty wnioskiem wysnutym zręcznie z którejś mojej puenty.